Kolejny dzień. Tak mi się śniło właśnie coś o Maćku i o mamie. W ogóle to kawkę wezmę. O mamie. No, mama, tam ciekawe co mamy, tak Maciek, w ogóle zobaczymy, czy jest, może wrócił. No, Maćka, nie, dalej nie ma. Hm. Hm. No nic, to ciekawe, bo coś pojechał na jakieś studia, ale też niepokojąca sprawa. Gdzież ty? Może polecimy do mamy, moją mamę odwiedzić. Czekaj. Gdzie to jest tutaj moje mleko? Jest, o. A, oczywiście, dobra, kawka, trzeba pozmywać, dobra. No to nic, lecimy na lot-, idziemy na lotnisko. Polecimy do mamy, mam nadzieję, że jeszcze bilety będą, no bo jak tak, no to... Dobra. Kuba? Co? Ej, Kuba! Kuba! Czekaj! Co on tu robi? Jezus, dwójka z W F O. Nie dziwiłem się. Za dużo McDonalda. Kuba! Kuba! Co? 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 Skąd ten dom tu się... Co to w ogóle jest? Dobra. Drzwi są otwarte. Dobra, wchodzimy. Jezus. Co to jest? Oj, fuj, pajęczyna, ble. Dobra.
Dlaczego? Marcin, gdzie jesteś? Szukam cię. Jak długo mogę jeszcze czekać? Tęsknię za tobą. Ej, co ty tu robisz?
Fuck, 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 fuck.
Chodź tu!
Nie.
Kurde!
I, idź stąd!
Nie!
Ech. Dobra.
Chodź tu! Jeszcze cię dorwę!
Co, co, co to było? Nie, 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 nie. Jezus. Nie, to, co się, tutaj się nie zbliżamy. Szybko trzeba na policję. Nie. Naprawdę, to jest, to jest naprawdę niepokojące. Skąd on się to w ogóle jeszcze wziął? Nie, dobra, musimy się na policję, to nie ma opcji. Czy jednak chyba nam polecimy innym razem. Albo może... A dobra. Dobra, wracamy już z komendy, złożyłem zeznania. Na policję. Dobra, nic. W ogóle mieliśmy do mamy, dlatego może skoczymy do niej. Przecież to nie jest tak aż daleko. Pół godzinki samolotem.
Dobra. Tutaj, tak. No ale tu nie byłem. W tym lotnisku już. Tutaj są wejścia, tak. Mhm, tu też jakieś skacze. Dobra, dobrze, nic nie wykazało. To był ten, tak? Na pewno samolot? Tak, to był chyba ten. Się dobrze wydaje. No, nie najgorszy, nie najlepszy. No tak, to był piąty rząd. Miejsce od okna. Kabina pilotów, tak? O, tutaj. Nie, to na pewno nie moje, tutaj to klasa premium najwidoczniej. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze policzyłem. Trzy, dwa, tak, dobrze, od okna. No. No to i czekamy na start. O, już jest domek, widzę.
No i co, wytłumaczysz mu to wszystko? No, wytłumacz się.
Nie.
Ale ja nie mogę mu tego powiedzieć.
Mama? Kuba?
Jezu. W końcu sam się dowie.
Co? Kto, czy, co się dowiem?
A jest.
Co się dowiem?
Niech, niech... No wytłumacz swojemu synkowi, a raczej nieprawdziwemu synkowi.
Co? Jak, jak to nieprawdziwe? O co chodzi? Nie kłam lepiej, Kuba.
Niech ci matka wszystko wytłumaczy.
No, jak to, mamo?
No bo ty tak naprawdę jesteś adoptowany.
Co?
Kuba i Marcin to są prawdziwi braci, bratowie. Tak naprawdę zaadoptowaliśmy cię, gdy miałeś roczek, trzy miesiące co najmniej. A twój ojciec razem z Kubą zaginęli gdzieś w środku w nocy.
Nie, nie, naprawdę, to nie jest możliwe. Kuba, powiedz, że to nie jest możliwe.
No niestety to jest prawda.
Nieprawda.
Ech, wychowywałem się w żłobku, aż w końcu mnie wypuścili.
Hm. Nie, ja w to nie wierzę, to jest niemożliwe.
Ech. No i co tutaj więcej mówić, no.
Nie no, mamo.
Sam, sam, tak to się tak szybko działo.
Czekaj, co tam? Co tam takiego niebieskiego, czerwonego się świeci?
Kurde, to policja! Muszę uciekać.
E, Kuba!
Uciekam stąd.
Mamo, biegnij za nim!
Ja muszę się popłakać.
Nie, nie. Co się stało w ogóle? Nie, dobra, nie pojmuję tego. Nie.
Halo, gdzie on jest?
Kto?
Jezu, ten złodziej! Morderca! Przed chwilą uciekł, tak?
Jaki?
Kurde, gdzie on jest?
Kub, Kuba. Kuba?
Niech to.
O czym mówię? O Kubie?
Tak, ten, ten czarny w koszulce na ramionach. Gdzie on jest? Uciekł.
Uciekł.
O Jezu. Niestety muszę cię zatrzymać. Jesteś świadkiem, jesteś świadkiem demory, demoralizacji tego domu.
Mm, nie wiem, co to znaczy demoralizacja, ale... No dobra, pójdę z panem.
Jesteś niestety zatrzymany.
O, jakoś... No dobrze, no to nic. Pójdę za panem.
Proszę za mną.
No okej, dobra, jesteśmy po drugiej drodze.
No, więc tutaj mam mikrofon i tutaj będzie nam pan składał e, e, ten, zeznania. Więc e, ja będę panu zadawał krótkie pytania, a pan będzie mówił do tego mikrofonu.
No dobrze.
Dobrze. Ile miał lat Kuba?
Wiem, że był starszy, pan coś mówił. Nie wiem, siedem lat starszy. Ja mam... No gdzieś tak około dwudziestu trzech.
Mhm, dobrze.
Coś, nie, nie, nie wiem dokładnie, prawda, nie wiem.
Mhm, dobrze, dobrze, dobrze. A może pan zna jego nazwisko?
Złość, no sz... Ja sam nie wiem, no chyba Szczęsny, no jak ja, no.
No, ale przecież pan jest adoptowany. Dobra, pomijmy. Może innych, może się spytamy pana matki.
No dobra.
Dobrze. Czy, czy, czy Kuba był o średnim wzroście?
No taki jak ja, no.
Mhm, dobrze.
Nie niski, nie najniższy, nie za wysoki.
Hmm. A czy, a czy on gdzieś zamieszkuje, ten Kuba?
Mm, widziałem tylko taki stary domek za szpitalem. Tam go znalazłem, zacząłem przy nim uciekać.
Mhm, mhm, dobrze.
I tego tak...
Sprawdzimy to oczywiście. Hmm, jakie tutaj chcę panu za, e, ten pytanie zadać? E, myślę, że to chyba na tyle. Dziękuję panu za, za przesłuchanie. Wszystko nam się tutaj zapisało oczywiście. No, no to może pan już iść. Życzę miłego dnia. Proszę uważać. Lepiej zamknąć drzwi, bo może w każdej chwili przyjść do pana.
Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra. Lecimy na chatkę. Jest tak złożone. Kurczę, teraz to ciężko to przemyśleć, no bo jeżeli on jest prawdziwym tym, no to nic, to muszę się z tym pogodzić. Nie zawsze tak kolorowo. Hmm. Dzień dobry, panie policjancie. Oczywiście nic nie mówi.
Dzień dobry.
O, wow, coś powiedział. Dzień dobry. Samoloty dalej lecą. Dobra. No ty, dawno w K F C nie byłem, słuchajcie. Słucham. Hm. Willa, jak nie wiem. Wow. A w kinie co będą grać? Zobaczymy. Star Warsy. Power Rangers. Dobra. Dobra. O, kartka. Jeżeli chcesz odzyskać Maćka, zapłać nam sto tysięcy. Je-, jeżeli chcesz wiedzieć, gdzie zostawili te pieniądze, zadzwoń pod ten numer, to jest podany poniżej. sześć, osiem, dziewięć. Dobra, dobra. Kurczę, nie no, już jest na policji. Nie wiem, no, muszę, muszę iść na policję, naprawdę.
Jeszcze cię dorwę.
Co? Co? I, ja,
Będziesz tego żałował.